Dzisiaj już oczywiście czujemy jesień, ale ty jeszcze w pięknych pastelowych barwach, trochę wiosennie.
Tak.
Co masz na sobie? Wydaje mi się, że ta spódnica to jest papilon.
Zarówno spódnica, jak i bluzka są projektu Papillon. Więc jeszcze stwierdziłam, że to jest ostatni moment, żeby trochę na pastelowo się zaprezentować i jestem bardzo zadowolona, bo, bo ten zestaw mi się strasznie podoba.
Mhm. Mhm. Ta plisowana spódnica jest taka i dziewczęca, i kobieca, prawda?
Jest śliczna i jeszcze ma ten taki delikatny połysk. Powiem szczerze, że na początku, kiedy oglądałam ten zestaw na wieszaku, to nie byłam przekonana, szczególnie, że róż to nie jest do końca mój klimat, ale kiedy założyłam to na siebie, to połączenie tego pudru i tutaj tego takiego lekko połyskliwego materiału mnie urzekło i wiedziałam, że to jest to, w czym przyjdę na pokaz Ochnik.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, torebka to jest jakaś zdobycz, coś sentymentalnego?
Stara rzecz vintage'owa. <laughs> Szpilki to jest jedna z moich y, ulubionych firm, y, czyli And Other Stories.
Mm.
One są bardzo fajnie wyważone i to jest firma, którą można trudno znaleźć w sklepach, ale szuka się w różnych dziwnych miejscach, typu na przykład T K Maxx.
Mhm.
Tam czasem zdarzają się ich buty i one to są zawsze klasyczne szpilki z jakimś takim sznycikiem ciekawym. Na przykład z jakimś innym rodzajem podeszwy.
Mhm.
Te też mają złotą podeszwę na przykład, więc lubię takie lekkie przełamanie klasyki.
Mhm.